Wszystkim cześć, wy na kanale Morolex i dzisiaj jedziemy do tamtego lasu, co wczoraj nie mogliśmy pojechać. Była jakaś przyczyna i dzisiaj jedziemy. No dobra, jedziemy. Dzisiaj akurat się bierze bardzo dobra jazda. Zaraz czekajcie. Szkiełko trzeba troszeczkę przymknąć. No, tam kamera może troszeczkę latać. Akurat zmieniłem kamerę, bo w tamtej serii opadała mocno. Ale już wiem, o co chodzi. W tej serii zobaczymy, czy też nie opadnie. Bo to może być troszeczkę już nie za bardzo, bo bardziej jechałam już, wiecie jak. Bardziej jechałem już na dole niż na górze. Opa, dobra, jedziemy dzisiaj do tamtego pola. To już można max speeda nawet pokazać. No ale to zobaczymy, czy to będzie max. Bo wiecie, to jeszcze ta kamera zaraz znowu opadnie, jak ja wcześniej robiłem max speeda, to w ogóle. Ale jechałem pięćdziesiąt dwa. Dosyć szybka prędkość, ale nie rewelacja. No i zaraz sprawdzamy tutaj, opa. Trzeba będzie powoli. Powolutku. Jedziemy. No. Z kamerą chyba wszystko dobrze. Chyba będzie podskakiwać trochę. Ale to nic, o, czekajcie. Dobra. Jest wszystko dobrze. Zaraz tutaj przejedziemy się i zobaczymy. O pana. No nie wiem, czy tutaj można ogólnie. Nikogo. Nie, nie ma nikogo. Dobra. Próbuję gazować. Jak ktoś będzie, będziemy musieli wyjeżdżać na inną trasę. Dam nawet na maksa. To max już! Widzicie tą prędkość? Ja tam nie widzę. pięćdziesiąt pięć! Ale to chyba było na troszeczkę szybciej. O pana. Jedziemy do lasu. Trzeba będzie pojechać. Ale tutaj skosili wszystko. No, jak widać. O, czekajcie, tutaj chyba coś zrobili. Tu już chyba nie kosili. O tak, tak, to już będzie trzeba powoli. Hopa, au! Tu trawa mocno jest, trzeba uważać sobie na pokrzywy. Bo te pokrzywy też są. No. Trzeba zobaczyć. O, zaraz muszę się na chwilkę zatrzymać. Dobra. Nie, wszystko git jest, wszystko git.
Proszę się zatrzymam, zobaczyć, co mam z kamerą. Dobra, jedziemy. A i właśnie napiszcie w komentarzach, co będzie dla was lepiej. Czy jechać yy, z kamerą na quada, znaczy na, na tego, na z kierownicą na motora. I co ja gadam? Yy, czy lepiej będzie wam kamera, yy, co ja mam teraz, czy kamera z kasku? Co wam się bardziej podobało, napiszcie, bo mogę jeszcze nagrać z kasku i z głowy jeszcze, ale to jest to samo jak kask praktycznie. To praktycznie nic nie zmienia. Oj, tam do kadru chyba weszłem. Przez przypadek. Dobra, jest git. Jedziemy powoli. Tu będzie powoli hop, przejechać się. No i powoli dajemy gazu. O, zaraz się przejedziemy dzisiaj. Troszeczkę dłużej się dzisiaj przejedziemy. Ale to też nie rekord długości. Ja raz jechałem długo strasznie, ale to musicie zasługiwać na lajki i komentarze. Bo wiecie, jak to jest. No, no i jedziemy. Dalej las. Dalej różne strony, o pana. Trochę jest tutaj czegoś. Szyszek dużo? Oj, trochę coś trzęsie. No. Nie, wszystko dobrze. Dobra, jedziemy powoli. Opa. Powolutku. Trzęsie trochę tego quada, co mogłem się powiedzieć, ale nie tak dużo, bo u mojego kolegi jest jeden kład, to trzęsie mocno. Dobra, gdzie by tutaj pojechać? Nie, dobra, pojedziemy na prawo. Live'a można robić. pięć złotych na prawo, pięć złotych na lewo. Nie, no, żartowałem. Da, o, czekajcie, trzeba będzie pojechać tak do, na górka. Zaraz ja tutaj jak dam tą górę. Ale malutka jest. Bo właśnie muszę pojechać też na tereny, o to wtedy będzie. Ja mogę pojechać na tereny ogólnie. I tam zobaczyć, przez błoto przejechać, no znowu, żeby tylko utknąć. Nie wiem, czy utknę, ale wiecie. Mocne tereny, mocne wszystko było. Akurat właśnie w tam. No ale wiecie co, w terenach ciężko się jedzie. No ale nie w takich, takich błotnistych, jakieś tam piaski mocne. Nawet po piasku. Nawet tak po polu można łatwo jeździć. Zaoranym. Tak chyba się mówi. No coś tam można jechać. Poczekajcie. Dobra, jedziemy. Lasy, dużo są tych lasów. Jak widzimy.
Opa. Troszeczkę go. Coś się robi. No dobra, no. Jedziemy, o, powalone drzewo było. Nie wiem, czy to widać, to może teraz nie mogę, jeśli ruszę na przykład w prawo kaskiem, to już jakby nie rusza się kamera. Dlatego właśnie to też jest jeden taki minus. No ale co z tym minusem powiedzieć można. Trzyma się chociaż, a nie jak wcześniej, jak ja tylko na speedometr. Poczekajcie, tam coś już widać. Bo trzeba będzie zobaczyć, wstanąć? Chyba nic. No i wiecie, jak to jest. O, powolutku trzeba jechać. Mogę dzisiaj dać maksymalną jazdę, ale trzeba mieć rozpęd. Dlatego właśnie nie wiem, w czym rozpędzić. Tylko właśnie na tym polu, co byłem. Ale jechałem pięćdziesiąt pięć. Dlatego to już na pewno jest szybciej niż zwykle. Po prostu teraz mam kamery, różne takie rzeczy i boję się, że zaraz upadnie, bo to wiecie, jak to się trzyma. Jeden moment i bam, upadł, co wtedy? No i przegrywam. Poczekajcie, to trzeba będzie. Dobra. Zawracam. Dobra, czekajcie chwilę. Trzeba będzie wziąć i zawrócić. O, cyk. Dobra, i jedziemy teraz szybciej troszeczkę prędkości, bo coś jechaliśmy jak żółwie. Troszeczkę szybsza prędkość. A tam pole są też. To pojedziemy teraz cały czas prosto. Sprawdzimy to za trasę. Czy będzie się jeszcze nie zgubić, ale jakie tu zgubić? No. O. A wam ogólnie quady się podobają? Napiszcie. Czekajcie. Dobra. Trzeba będzie jechać i, i, i sprawdzamy. A tam była też jakaś ścieżka była. Trzeba będzie sobie tu właśnie ścieżkę. No. I co mogę powiedzieć? Kamera na razie trzyma. Nie no, na razie wszystko nawet git jest. Ale chyba nie opadła. A mogła. Bo to jest taka prędkość dosyć. A czekajcie, zaraz wam dam posłuchać quada. Już mi się załadowało. Dobra, słuchajcie, zaraz go odpalę. Poczekajcie chwilkę i słuchajcie. Słyszycie? Właśnie takie dźwięki.
Dobra. Widzieliście, jak jedzie? Normalnie mówię. Jak on gazuje, dosyć dobrze. Silnik pracuje bardzo ładnie, ale dosyć... On nie jest aż taki mocny, hałaśliwy, tam może ja sprawdzałam quada innego. On w ogóle hałasuje. O ja. Hałasuje, jakby coś tam się stało. W ogóle nie wiem, co on tam narobi. No, trzeba będzie chyba wracać. Bo to nie jest chyba ciekawe. No tak, trzeba będzie na jeszcze jedną część to zrobić, na trzecią. Albo połączę tę część. <coughs> Oj. Aj. Dobra. Sprawdzamy, czy tutaj tylko trzeba było jechać, bo już troszeczkę nie pamiętam. Czekaj, co nie tam nie. Chyba troszeczkę będzie trzęść. Was. Tam.
Przepraszam, akurat w tym momencie padł mi mikrofon i dlatego będę ja teraz próbował już w domu spróbować, co tam opisywałem. No i teraz jechaliśmy i sprawdzaliśmy, czy to była ta trasa, bo na początek nie wiedziałem, że to była ta trasa. I jak widzieliśmy, to była dobra trasa, ale na początek chcieliśmy zajechać w ogóle w inną trasę. Po prostu właśnie z tym mikrofonem. Właśnie my powoli jechaliśmy tutaj. Gadaliśmy, że tam coś seria, że trzeba będzie robić trzecią część, że pojadę teraz w prawo, w lewo tam. Temu, że właśnie z tym mikrofonem były problemy i kiedy był ten mikrofon, to się rozładował. Tak to ja pojechałam od razu w jednej części, ale jak wyszło. No. Ale akurat trzecia część wyjdzie niedługo, co mogę wam powiedzieć. Tu było przez las jechałem. Właśnie teraz, kiedy montuję, to zauważyłem, że bardzo mocno trzęsie. Dlatego właśnie trzeba albo to bardzo zregulować, albo nagrywać na kask. Możecie napisać, co było lepiej, ale chyba moim zdaniem na kask nie tak mocno trzęsło. No i jak widzicie, trzeba będzie pojechać tutaj w lewo. Cały czas. Po prostu to jakby ta sama trasa. Nic się innego nie zmieniło. No, trzeba będzie zobaczyć tutaj, jak się jedzie. Widzicie, jak trzęsie? Troszeczkę trzeba było właśnie zrobić to albo na kask, albo coś w tym stylu. Tu powoli jechałem. Za mocno nie gazowałem. No i jakoś tak. Tu w ogóle powoli bardzo jechałem, bo mi się dawać gazu nie chciało, ale zaraz damy gazu takiego, że pojedzie na maksa. Sprawdziłem właśnie tą prędkość. Zaraz już tutaj będzie za kilka minut, jak jeżdżę na maksa.
Oczywiście kamerka jak zawsze nic nie pokazywała. Jak na złość bierze, to skacze. Licznik nie pokazuje. Ile kilometrów nie pokazuje, ale mówiłem chociaż. Teraz tu będę powiedzieć, ja pamiętam akurat. No i tutaj powoli jechałem na wyjście. I tu zaraz będzie już to, że kiedy przejadę. Powoli w las. Powoli w las. Dobra. Tu właśnie sprawdzałem, czy już można dawać, ale zaraz już damy maksa. Już tutaj próbowałem już nabrać się i już będziemy jechać. Już będę wam mówił. Zaraz poczujecie to. Trochę wstałem, żeby nie rozmazywało, takie nie trzęsło. Ale tak trochę trzęsło. No i tu już dałem maksa. No i powoli jedziemy. Zaraz pokażę wam. To było tutaj chyba z pięćdziesiąt czy czterdzieści. Zaraz wam pokażę, gdzieś było na pewno. No bo to już gaźnik był na maksa w wszystkim. No i jechałam sześćdziesiąt dwa. Widzicie tę prędkość? Jak podskakuję, sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę jechałem. Bardzo szybko prędkość. Tam nie widzę za mocno. Może tam wy coś zobaczyliście, ale jechałem sześćdziesiąt dwa, mówię wam. Nie oszukuję. sześćdziesiąt dwa jechałem kilometry na godzinę. Bardzo szybko jechałem na tym kładzie. Mówi się, że do siedemdziesięciu, ale po prostu troszeczkę był regulowany. Dlatego do siedemdziesięciu trzeba byłoby jakoś inaczej go podregulować. No i powoli tu już wracałem. Ale bardzo mocno go trzęsie. Dlatego właśnie lepiej chyba na kask. No i tu powoli skręcałem w lewo. I powoli chciałem jak wcześniej przejechać do filmiku, ale na razie nie robiłem, bo z mikrofonem były problemy. Tu też powoli jechałem, tu już do dwudziestu kilometrów, trzydziestu jechałem po prostu, tu jest klasycznie. dwadzieścia trzydzieści kilometrów to jest praktycznie klasyczna jazda na tym kładzie. No i jak widzimy, powoli już koniec. Teraz tylko w lewo trzeba skręcić. Czekajcie. Tutaj w zakręt się nie wyrobiłem. Trzeba było dawać do tyłu. No i jak widać. Powolutku zajeżdżam. I tak o. Z tej przejażdżki napiszcie, jak było wam, czy wszystko dobrze było, co z kamerką. I to na razie. Byliście na kanale Morolex. Widzimy się w trzeciej części.